Cześć, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczna. To jest kolejny poradnik do gry League of Legends. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić Urgota, czyli Dumakata. Urgot posiada legendarnego skina, to jest chyba ten, sprawdziłem sobie aż, ale nie jestem do końca pewny. Ogólnie Urgotem się nie grało, ale teraz zaczęli grać nim na praktycznie wszędzie, na topie, na midzie, na suporcie, wszędzie oprócz dżungli. Na dżungli chyba się nim nie da grać, chociaż pewnie jakieś świry by dały radę. Ja nie polecam, polecam topa, mida, AD carry, no i na suporcie też tam fajnie działa, bo grałem parę razy, fajnie działa. Kosztuje oczywiście 3150 PŻ-ów albo 790 RP-ków. Ogólnie to jest postać AD carry. Pod AP chyba nie ma nic, albo ma jeden skill, ale na AP carry to ciężko nim cokolwiek zrobić. Raczej się gra AD carry pod tanka. Ja wam pokażę dokładnie jak. Przejdźmy do run. Do runek przejdźmy na prędkości, więc tak. Jakby wam to powiedzieć? Jeżeli gramy na kogoś przeciwnika na AD, to oczywiście robimy coś takiego. Znaki wszystkie pod przebicie pancerza. Esencje to samo, wszystkie pod przebicie pancerza. Glify oczywiście pod rezisty, co mówię, cooldowny 0,83 wszystkie. I tutaj armor. Jeżeli gram na AP, robimy tak samo, tylko że pieczęcie pod tutaj rezisty, a tam jest pod armor. Ale można też grać standardowo, czyli tu AD zwykłe, czyli to są te pod obrażenia, 9 pod obrażenia, tutaj 9 pod armor, tutaj glify per level, o dokładnie te, i tutaj esencje pod AD. Ja zagram na takich armor, cooldown i przebicie. To naprawdę fajnie działa i tutaj są masterki, chyba lepszych nie ma na Urgota, według mnie. Ale no mogę się mylić, więc co? Przejdźmy do gry, pokażę wam, jak nim dokładnie grać. Bang! Tutaj chciałem zobaczyć, czy na pewno dobrze <clears throat> działają te runy i masterki i się nie myliłem oczywiście, więc zaraz widzimy się w normalnym gameplayu. Ok, jesteśmy w grze, wszystko jest w odpowiednim miejscu. Ja tutaj zrobiłem coś takiego. To oczywiście jest normal, żeby nie było, że gram na rankedzie. Nie gram na rankedzie tylko i wyłącznie dlatego, że nie czuję, że ta postać jest aż tak mocna, jak na przykład Kalista, którą bardzo często gram, Jinx, czy Lissandrą, którą potrafię bardzo dużo zdziałać na rankedach, ale Urgot nie jest taką mocną postacią według mnie i dlatego gram nim na normalu i wam pokażę wam tutaj na normalu wam to pokażę, jak to w miarę działa.
Nasze obrażenia w ogóle działają tylko na naszych skillach, czyli Q, E i tyle. I autoataki, my z autoataków bardzo rzadko będziemy korzystać. Jeżeli chodzi o Urgota, gramy na Niwie, spoko. Mamy dwa Gragasy, dwie Aszki, spoko. Mi to jakoś bez różnicy. Bardziej mi chodzi, żebym wam pokazał na linii, jak nim grać. Według mnie. I tutaj mam itemki, jak powinno się budować Urgota. Mogę od razu powiedzieć, że bardzo trudno się nim farmi. Według mnie na początku. Później już w miarę spoko. Jeżeli przypuśćmy nie zlast hitujemy, to możemy zrobić coś takiego, że zaautoatakujemy i od razu naduszamy Q. Też jest w miarę spoko, jeżeli ktoś nie za bardzo ogarnia last hitowania takimi postaciami jak Urgot czy Kassadin czy Karthus. Więc spoko. Nie wiem, gdzie moja Anivia. O, jest moja Anivia. Cześć, ptaszku. Przejdźmy od razu do najważniejszej rzeczy. Najważniejszy item na Urgocie jest to oczywiście łezka. Bez wątpienia. Nie wiem, ona awczy? Nie, nie awczy, dobra. To cię mogę już atakować. Czy jakieś różne pierdoły. Staramy się na początku nie wypierdzielić całej many, bo często gankują. Często zgankowany Urgot. Rabgot, Krabgot. O ty paruwo. Dobra, mamy jeszcze trzeci poziom, więc w miarę spoko. Gragos, Grogoson. On oczywiście od góry będzie podbijał. Dobra, to mam Gragasa drugiego. No spierdzielaj, paruwo. Zaraz cię będę niszczył na tym idzie, tylko... Dobra, użyjemy naszej potki many. Dobra. No i farmimy dalej. Werlin nie ma co robić jakiegoś tryharda. Stop, musimy zrobić coś takiego. O. Dobra, może cię złożymy, chociaż do pasywki nie ma opcji. Maksimum oczywiście Q, E, a później W. Ja się myliłem, tylko W ma pod AP, ale W to starcza, więc to nic tam nie daje. Też ważna rzecz, jeżeli użyjemy naszego E, tego pocisku, ok. Użyjemy sobie już flaska, żeby mieć, nie zabijemy go. Chociaż może, a to będzie jajko. Dobra. Szybko, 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 giń, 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 giń. <laughs> Jaki fart.
Spoko, inaczej byśmy go nie zabili. O czym ja wam mówiłem, bo ja często jak coś powiem i jakaś akcja, to zapominam. Aha, już wiem. Jeżeli użyjemy naszego pocisku i wtedy jeszcze aktywujemy nasze W, naszą tarczę, nasze Q, nasze pociski slowują, jeżeli mamy aktywowane nasze W. Więc to jest spoko, naprawdę. Bardzo fajnie to działa. Już mam na łezkę, więc też jest w porządku. Aha, i od razu też najważniejsze. Na Urgocie rezisty nie rosną. Od pierwszym levelu w ogóle chyba do 18 w ogóle nie rośnie resist, sam armor rośnie, więc taki tip ode mnie, że rezisty nie rosną. Attack speed ledwo co. No i AD tam rośnie w miarę, AP też nie rośnie, tak? AP chyba normalnie nie rośnie na żadnej postaci, chyba że do AP. No tak to rośnie AD, armor i attack speed, nic więcej na Urgocie. O, Grakcio? Dobra, spieprzamy. Nie zabijecie mnie, nie ma opcji. Przyjmy naszych potek szybko. Padasz? O. Teraz. No nic, close. No nic, zdarza się. Ale jak sami widzieliście, użyłem moich potek, dlatego przeżyłem. Też miałem barierę. I teraz chcę wam powiedzieć o buildzie. Tutaj, jak sami widzicie, widzicie praktycznie wszystko, co opłaca się budować na Urgocie, jeżeli chodzi o teraz patch 5.9. Więc innych itemów się nie opłaca. To są wszystkie itemy, które na Urgocie no buduje się. No, Infinity się nie buduje, bo się nie opłaca. No nic, no, wszystkie te itemy. Z innych nie korzystajcie, bo się chyba nie opłaca. Może jakieś, pomyliłem się w jakimś jednym itemie czy dwóch, ale nie wydaje mi się. Co mogę powiedzieć? Urgot jest, no, ogólnie jest dobry, jako postać jest dobry, ale ciężko się nie gra. Ciężko ogólnie cokolwiek zrobić, jeżeli gramy, przypuśćmy, Rankeda i wykarować Urgotem. Jest naprawdę ciężko, więc dlatego gram na nim na normalu, bo Rankeda nie wykaruję, bo ja też nie jestem jakimś nie wiadomo kim, że każdą postacią wykaruję. No, często się tak zdarza, że nie jestem w stanie. Tam jest chyba ich czterech, tu ktoś biega. Kto to był? Rengar. Nie, to był Grakcio. Grubcio. No i super. Teraz pamiętajcie, najważniejsze w Urgocie jest to, żeby trafić w naszego ult. Dobra. Kurde, znowu zabrał. No nic. Najważniejsze jest to, żeby trafić z naszego E. Jeżeli trafimy oponenta z naszego E, to on już praktycznie ma 3 razy z naszego Q. Czyli zadajmy mu kolosalne obrażenia.
Zaraz wam spróbuję to jakoś pokazać, ale ciężko jest ogólnie to trafić z tego Q. To jest dziwny skillshot, jak dla mnie. Niby skillshot jak skillshot, ale dla mnie bardzo trudno tym trafić. To jest śmieszne trochę. Tak to każdym skillshotem tam w miarę coś tam ustrzelam. A to on jest na suporcie. Dobra, Rengo jest na suporcie. Myślałem, że na topie. To kto jest na topie? Nie mówcie, że Ashi Paruwa. Serio Ashi Paruwa? Dobra. Zhitowane. Pamiętajcie, starajcie się jakoś maksować tą, stakować tą łezkę. Po iluś tam sekundach możemy jeszcze raz zaatakować. Więc warto to używać. Dlatego mamy flask, żeby sobie manę regenerować w miarę. Oczywiście Gragas sobie weźmie blue drugie, bo jemu jest bardziej potrzebne niż mi. Ale Urgot ogólnie potrzebuje blue, bo on jest bardzo manożerny. Spróbuję wam pokazać. Trafię? Trafiłem. Jeden. Dwa. I popatrzcie. Pół HP stojąc, patrzcie jak daleko. No nie trafiłem, bo był poza zasięgiem tego kółeczka takiego. No zasięgu. O. Tu Gragas się czai, ja dobrze o tym wiem. Teraz wleci. Jakby mnie zestunował. O, coś gdzieś jest tu blisko Gragas. Tak mi się wydaje. Bo tutaj już coś świruje. Ta Anivia. Anivia nie powinna tak agresywnie grać w sumie. No Urgota. Ale no różnie to bywa, tak? Dobra. Nie trafię. Trafiłem. Zobaczcie, mam slowa teraz. Teraz to slowuję. Jeszcze strzał. Nie trafiłem. Boż. Nie trafiłem ze z Q. To trochę jest dziwne, ale... To czas poza zasięg mi ucieka. Nie wiem, gdzie ten ziomek. Spoko. Gdzie jest gitara? Gitara jest? Jest gitara. O, o. Kurde, nie zlashitowałem ani jednego. Gragas. Oczywiście teraz już maksujemy E. Okej, łap. Jeden skillshot. Drugi. Nie zabijemy jej, ale... Ona ma pasywkę chyba. W sumie nie zobaczyłem, bo ona to u góry macie napisane, jak macie, przypuśćmy tutaj. Takie jajko. To wtedy ona ma pasywkę. Jakby ktoś nie wiedział. Ma jajko. Sami widzicie. Ściągnę sobie tutaj. Oj, dupa, to będzie chyba bardzo słabe zagranie z mojej strony. Tak myślałem. No giń, paruwo! O Jezu. Chciałem użyć heala. Sorry. To jest w ogóle mój błąd. Teraz konkretnie mój błąd. Pomieszało mi się, że ja mam heala i chciałem go uleczyć. A użyłem barierę. Aha, znowu. On zabił. <laughs> Spoko, nic się nie dzieje, mordeczko. Nic się nie dzieje, możesz zbierać kile. Ja tam nie potrzebuję. Ja będę miał dużą farmę, więc ja killi tam nie muszę zbierać jak reszta.
Spoko, Gragas to będzie tankowy. Tutaj sobie nic ci nie pomogę. Nie wiem, gdzie ten śmierdziuch. I tutaj jak widzicie, co my tu mamy? Jak ja to mam? Pierwszy powrót mam. Early. No tutaj sobie możecie wybrać do tych itemów, więc pierwszy item. To oczywiście budujemy to. Spoko. I tutaj, jaka wizję mam tutaj? Ping jakiś poleci. Zawsze pinka kupujcie, nieważne gdzie gracie. Nawet na AD carry. Żeby położyć tego pinka w dżungli, żeby... Przypuśćmy tutaj, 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 czy tutaj, czy jakoś tu na rogu, czy jakoś tutaj, tutaj. Praktycznie wszędzie można tego pinka położyć w swojej dżungli. Żeby nie... Albo tutaj w ogóle na AD carry, żeby do nas nie zrobili tutaj, tędy. Więc warto, naprawdę warto kupować pink warda. Jest naprawdę OP. Co można nam uratować dupę. Sami widzicie, mam dosyć śmieszne obrażenia już. Jak widzicie, mam 147 AD z moim przebiciem. Bije po ile? Po 153, czyli więcej. Z Q bije 264 w ogóle. Spoko. Skillshot Q, OP. Oczywiście położymy tu pinka. Chyba tu ward jest. Nie, nie ma. Spoko. Tutaj zwarduję. Mogę tutaj bardziej w dół. O! Ma blue. Czyli ja mogę się z nią bić teraz. Slow. Sami widzicie, jakie to jest OP. I ona leży. I ona leży. Po prostu ją zgnoiłem na midzie. Też bardzo dobrze na katę daje radę Urgot. Jest naprawdę OP shit. Jeżeli ktoś tym ogarnia, ale na rankedach ja aż tak pewnie się nie czuję jak w teamfightach czy w czymś. Nie mam TP. Ashi powinna ich złożyć. Tak, powinna i to zrobiła. Why so ugly? Nie wiem. I don't know, bro. Zrobiłem taki get wrecked, get wrecked. Shrek time zrobiła. Shrek. Shrek. Dobra, nie wiem, gdzie ta parówa. Użyjemy naszej potki HP, żeby mieć cały czas maksymalną wartość HP. Żebyśmy nie dostali z, nie wiem, z dupy jakoś wyskoczy nam jakiś Andrzej Kmiecić na saniach i co będzie? Dostaniemy baty. Dobra, tego jeszcze strzelimy z Q. Super. I co, Anivia, jak się bawisz? No, ty parówo, przestań. To jest jedyne AD carry, który ma w sumie tarczę, to jest śmieszne. Tarczę, która, no, bardzo, ale to bardzo fajnie działa. No co jest parówo? I co ja tu na tym idzie mogę? Ja tu mogę gankować. Też Urgotem fajnie się ramuje, ale no co tutaj mogę zrobić? Ten go puszuje. Tutaj pchają się jak... Wolę sobie na tym idzie postać pofarmić. Chociaż Aniwi nie nafiduje jakoś. Czy coś w tym stylu. Ona już się naprawdę boi, bo narzuca sobie ulta pod nogi. No już patrzcie, ona przed chwilą wróciła, już musi wracać. Sami widzicie. Mogę ją sfleszować, zultować, ale widzę, że tu schodzą, więc spoko. Naprawdę spoko. Ja się cieszę z tego, że oni tutaj schodzą. Zaraz dostanę ulta. No w sumie na to tylko czekam.
Zmienimy się. No i pięknie. No i pistachio. No i gość padł. Oni tu chyba nie, oni według mnie chyba już nie mają szans. Tutaj widzę, że Gragas wie, o co chodzi. Dobrze to ogarnął. Że co ja chcę zrobić, więc naprawdę w porządku. Jeżeli trafię... Dobra, leżysz. Choć nie wiem, jakbyś chciał uciec. O nie, chyba nie leżysz. Tarcza? Dobrze, że mam tarczę w sumie. Aż i tutaj bardzo ładnie. WP. Bardzo ładnie zagrałaś. Ja się... Nie, jeszcze zrobimy... Mam dużo many, więc chcę to wykorzystać. O, tutaj ten Garen to muci tego Jaxa. A, już padł. Dobra, już padł. Spoko. Ale padł czy nie? Czego too late? Czy ktoś go zrobił? Ja. No jak zrobił? Nikt go nie zrobił. Ja się pomyliłeś, mordeczko. Pospamujemy od razu naszego tiera tam sobie. Oj, Rango. Spadaj! Strzelamy w gnoja. Dobra, dzięki. WP. Dobrze, mordeczko, to zrobiłeś. No i super, dobrze to zrobił. Uratował mnie w miarę. Choć jakbym padł, spoko. Naprawdę Gitson. Gitson Siemson. Drugi item. Jaki mamy drugi item? Do wyboru. Gramy na kogo? Na AP, czyli stop. Czołg, AD, nie na P, AD, AD. Czyli będziemy bardziej budować pod AD, czyli mroźne serce będzie git, bo mają dużo AD, więc robimy coś takiego. Mamy dużo armora. Resistów nam nie potrzeba, bo nikt tu z resistów nie bije. Z AP nie bije, przepraszam. No chyba że Jax z ulta. Co trzeci atak, więc spoko, spoko, loko. Wracamy na swoją linię spokojnie, jak na wojnie. Mój team w miarę ogarnia, więc jest git. Anivia trochę smutek, ale no Anivia ma lipę na Urgota. To jest ciężko ogólnie. Jeszcze te runy, przebicie, ona praktycznie nic nam nie zrobić nie może. Dobra, jeden. Dobra, no jedyne co nam może zrobić, to położyć tarczę przede mną. Walla z Facebooka może tylko sobie zasadzić i tyle. Ja już oczywiście znowu całe HP, ona pewnie się cofa. O, ja trafiłem, jakbym miał flesza. Rango, spierdziluj. Nie jestem w stanie nic zrobić. Choćbym chciał. Trzech, za dużo, nie miałem wizji. To jest mój, po pierwsze, mój błąd. Nie popatrzyłem na mapę, gdzie. Czy ktoś tutaj gdzieś biega? O, Jax, zobaczmy. Helikoptera zapierdzielił. No i co? Co zabrał tego reda. No i oddał Gragasowi w sumie. Dobra, jest w miarę okej. Mida mi puszują grubciaki. Spoko, tutaj ulepszę sobie trinketa.
Trykieta. Krykieta sobie ulepszę. Spoko, loko, loko, koko. Amelo with the coco. Wracam na mida. Co tu się dzieje? Ten Garen jest, widzę, że już najedzony. Jak na 16 minutę też ma Sufera i Tabi. O, zamiótł ich pod dywan. Jak tam reszta? Ogólnie mam nadzieję, że poradnik się spodobał. To na pewno cieszyłbym się, jak komuś pomogę, jak grać tą postacią, bo często teraz zaczęła się pojawiać na midzie, na topie, czy na innych liniach. Dobra, spuszuj sobie, masz mordeczko. O, nic tu nie zdziałam, chociaż chciałbym asystę. Tak myślałem, że dupa będzie. Dupa z tego będzie. Dupa. Jeszcze kupił z tego autoataku, nie wiem jakim cudem, ale kupił. Kupił jakby. Dobra, masz jeszcze tu autoatak. O, aha, to mój, <laughs> dobra. Ja już takiego Gragasa widzę, to myślę, że to jeszcze enemy. Mamy Ashi. Spoko. Dwie Ashki będą. Spoko loko. Masz parwo, postrzelamy w niego. Nie mam zasięgu. Oj, chyba się wywalę. Na 80% się wywalę. Znowu popełniłem błąd, którego nie powinienem popełnić. Dobra, ult na sobie. Jeżeli ja to przeżyję... No, to już musiałem, bo za długo żyłem. Już w to nie wierzyłem sam, że żyję, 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 żyję i nie mogę paść. To było dziwne. Zilean miał ulta. Aha, nie miał many. Ma 80, chyba stówkę kosztuje, albo nic nie kosztuje ult Zilana. Nie jestem pewny. Użyłby, więc jeszcze więcej kosztuje. Jest chyba 120. Dobra, ten Garen to już widzę, że się bawi. <laughs> Szampańsko się tam bawi. Kurczę, Tabi by mi się przydały buciki, żeby mnie mniej bili. To jest spoko. Spoko loko. Wracam. A, już turę to nam rozwalili, więc my im. 2, 2, 7. Spoko, 116 farmy. Może być. Ogólnie ciężko grać Urgotem, jeżeli chodzi o teamfighty. W teamfightach nie wiem, jak dokładnie nim grać w teamfightach, bo jest dużo sposobów, to znaczy dużo, dużo razy widziałem inaczej. Niektórzy to stoją z daleka i po prostu strzelają z tego Q, niektórzy autoatakują, strzelają z Q, niektórzy tylko ulta użyją i spieprzają. Różnie to. On chyba na Facebooku siedzi, albo on cały czas leci do przodu i po chwili wraca. Coś mi się tak wydaje, że na czymś siedzi. Oj, nie trafiłem. Dobra, ja nie kupuję wizji, sami widzicie, w tej grze nie kupuję w ogóle wardów. To jest trochę lipa. Trzeba gdzieś tutaj położyć takiego. O, tu ktoś jest, tu ktoś jest, tylko nie wiem kto. Rengar. Rengar. Rengar, który ma berki. Wow. No dobra. Można i tak. Anivia. Ty mały śmierdziuszku. Dobra, zgnoję cię. Albo cię nie zgnoję.
No trochę ugnoję na tym midzie, no. Trochę ma lipę ze mną. Dobra, teraz już leżysz. Tak mi się wydaje, że leżysz, chociaż szczerze przetrwasz. See you later, alligator. See you later. Jak widzicie, bardzo fajnie działa ten ward ulepszony. Tutaj jeszcze stoi. A ja już mam następnego, więc git jest naprawdę. Tutaj możemy, puszujemy, użyjemy naszego flaska. Się regnął HP. Nie wiem, gdzie jest Rengar. A Rengar mnie złoży. O, siema, byczku. Nie wiem, dlaczego on we mnie nie wleciał. Tutaj. <laughs> No to było takie hehe, śmieszki, orzeszki. No oni tam dalej się biją. Popatrzcie, jaki to jest tankowy shit. Ile? Ile gra ten Garen? Tankujesz jak na stacji. Bez kitu. No gość, co jest? Gangster, no. Bijecie go, bijecie go 2 dni. Turet go napierdziela. Wszystko go napierdziela. A ten I don't give a fuck. Nie no, beka. O, mam następnego wardziszka. A tutaj jeszcze stoi, więc... Dobra. O, ty parówo. Nie. Giniot. Nie wiem od czego. Od żrącego pocisku. No serio? Nie zrekaluję. Wow. Nie zabijesz mnie. Nie, nie ma takiej opcji. Ma ult Zilean, więc spoko. Nie masz szans mnie zabić. Oczywiście znowu nie dla mnie kill. <laughs> No dobra. I a to tak. Jeszcze mi zabiera Gragas, ty. Aj, ty. Killi masz tyle, a ty co? O, tu Garen w ogóle. Dobra, idę tam do nich. Ja się nie będę cofał, bo po co? Masz parówo. Nie zabijesz mnie. Jest! Mam killa! O, ten Garen co on? Jakim cudem on cały czas na full HP biega? Ja tego nie rozumiem. <laughs> Popatrzcie, co on robi. Nie, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze. Tu się dzieje wszystko. Dobra, mam 200 armora, więc AD już mi może skoczyć. Trzeci item. Oczywiście to jest czarny tasak. Czwarty. Ogólnie na czwartym się buduje buty. Ale ja zbudowałem teraz, bo widziałem, że dużo armora, ale możecie też kopać wcześniej. Nie mówię, że nie. Piąty. Last Whisper i rzucę coś z tego. I bijecie naprawdę dużo obrażenia. Zaraz będę miał full stacków na Manamunie. Manamunie. Ole farmuszka. Oho, ho, ho, ho.
No i popatrzcie, to jest najgorsze też w sumie w Urgocie, że on ciężko mu sfarmić takie linie. Nie jest to jakiś, przypuśćmy, Karthus, że on wleci sobie na E i rozwali farmę na raz, czy jakiś Ziggs rzuci bombę i nie ma. Musi autoatakować. Też atak speeda nie ma, muszę na zmianę. Autoatak Q, autoatak Q. Czasami to w ogóle nawet nie trafię z tego Q i w ogóle nie sfarmię. No, tak jak na przykład teraz. Autoatak Q działa fajnie. Bardzo w porządku. Dobra, spuszuję jeszcze więcej, bo oni tu się biją. Widzę, że to już na pewno wygrana gra. Ja to spróbuję splitnąć topem. Bo i tak będziemy tak się bawić 2 dni. No ten Garen to sam to wygra. On się bije z każdym i wyjebane. <laughs> Czy to dwóch, czy pięciu. O, atakowałem tym. Mam Phage'a, więc też jest spoko. Mam 200 armora, 2 KHP. Na dekery takie jakby. No to jeszcze jest moc. Jest moc takim czymś. Bang, spoko. Gragas. Co? O, dwa Gragasy się spotkały. Jeden duży, drugi mały. Wow. No to taki był trochę outplay. Mój! Jeee, w końcu mamy fraga od Gragasa. Myślałem na początku, że Ashi mi ukradnie. O, git, surrender. Więc co, mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam do łapkowania w górę, odwiedzenia Facebooka i to było tyle. Na razie, cześć. Bang, pow, pow. <laughs> Wow.